Jebać Pokimane, wypierdalaj, nie płacę alimentów, nie znajdziesz mnie nigdy. Myślisz, że czemu uciekłem do Szkocji? Ice, Wallow, Tome. Kurwa! Czajcie to, kurwa! Przegapiłem premierę kart graficznych, kurwa, srając! Czaić to, kurwa! Jednym słowem przesrane. W sensie myślałem, żeby przenieść streamy na wcześniejsze godziny, bo no później ten, jest późno i chuj.
W takim razie muszę tutaj zmienić awatar na Discordzie, bo kurwa to jest
Masz tam i kurwa, nie odzywaj się nawet do mnie.
To jest kurwa takie pitoki będą latali po mieszkaniu, żeby... Kluski!
Chcesz zdjęcie mojego bydlaka, śmierdziela, wiesz o co chodzi, o jebanie, ruchańsko, kurwa. I cię nie trafią? Kurwa! Czemu ja się tego posłuchałem? Nienawidzę cię! Zbanuj go!
Gdybym magiem i mógł wybrać sobie trzy życzenia, to pewnie bym wybrał kilo Ale szkoda, że tak tylko bo w sumie to kilo
marihuany. mogę chcieć, chciałbym mieć, ej.
Gdybym magiem i mógł wybrać sobie to pewnie bym wybrał kilo Ale szkoda, że tylko tak bo w sumie to
trzy życzenia, marihuany. mogę chcieć, kilo chciałbym mieć, ej.
Nie? W sensie jaki to jest mastermind, po prostu przewiduje wszystko, co zrobi.
To on ma stringi swojego... Ja rozumiem, dlaczego niektóre streamerki decydują się na zasłanianie kamerki, kiedy wstają, ale jak masz, to korzystaj, kurwa. Gdybym ja miał cycki, czat. Gdybym ja miał cycki. Kurwa. O, siema. Nie wiedziałem, że tak mogę.
Mateusz, ty gruby chuju. Nienawidzę cię. Już wiem, czemu twój stary spierdolił. Kurwa.
Bo kobiety się nie chcą XD. Maciek, twoja mnie chciała. Nie no dobra, przepraszam, już nie będę tak...
Gruby i brzuch mi przeszkadza.
Ja sam napiszę.
O, napisz za mnie też.
Napisałem.
To grasz, musisz to bardziej psuć.
Musisz wziąć klucz.
Ksajo! Ej, Ksaja znalazłem, ez.
Wypierdalaj, kurwa.
Ojejku.
O Jezus, ale się zesram, jak mi to wali.
Co? Jak się wyjebała na śmietnik, czas!
Ha?
Dwa razy to jest matematycznie, nie ma takiej szansy możliwej. Nie patrzę.
To jest świr!
Musisz wpierdalać szafę.
To kto ci w szafę wpierdala? Termity masz w domu?
Mój królik.
A, ty królika masz?
Kurwa, za każdym razem zadajesz mi to pytanie.
<laughs> Przepraszam.
Za każdym razem brzmi tak samo. Ty kurwa królika masz?
Wiecie, co mój kuzyn kiedyś odpierdolił? Kiedyś, kurde, byłem na chacie sobie i miałem się spotkać z kuzynem, więc generalnie piszę do niego, wbijaj, nie? I kurwa, debil. Wbił się prosto z buta przez drzwi, takie siema, kurwo! A moja mama zaraz przed drzwiami wejściowymi takie, o, witaj, Kuba. O, takie dzień dobry.
Hey, you. You're finally awake.
Kamil stop, kurwa, patrz, jak na nartach bym napierdalał. Żyję? Yo! Prawie się zabiłem! Kurwa, Pasik, jak ci coś nie pasuje, to wypierdalaj! Wypierdalaj! Chpu, chpu! Buczat!